To jest taka Ewangelia, która zasadniczo otwiera mi się takimi trzema słowami. Ponieważ ta Ewangelia nam pokazuje, w jaki sposób Jezus działa w naszym życiu w tajemnicy miłosierdzia. Jezus nam objawia Pana Boga, który jest miłosierdziem, który jest miłością, który nas kocha miłością miłosierną. I myślę, to wszystko można by ująć w takich trzech słowach, w jaki sposób Pan Bóg działa miłosierdziem w naszym życiu. Mamy taką sytuację, w której widzimy kobietę, która jest wdową, w dodatku traci swojego syna. I Łukasz dodaje, że był to jej syn jedyny. To jest, słuchajcie, informacja niesamowicie ważna, bo ta kobieta jest w sytuacji dla niej skrajnie niekorzystnej, w sytuacji absolutnie beznadziejnej. Ona znajduje się naraz w takim położeniu, że staje się marginesem społeczeństwa. Oprócz tego, że w sercu przeżywa pewnie ogromny swój ból, straciła męża, to traci też swojego syna. Kobiety w czasach Jezusa nie miały takiego statusu społecznego, jaki mają dzisiaj. Ona bez mężczyzny nie znaczyła właściwie nic. Spróbujcie sobie na moment wyobrazić sobie jej ból, wejść na chwilę w jej historię, zmierzyć się z jej historią.
Pan Jezus idzie do miasta zwanego Nain. I Łukasz pisze, że wraz z nim szli jego uczniowie i wielki tłum. Wynoszono właśnie zmarłego, jedynego syna matki, która była wdową. Towarzyszył jej wielki tłum z miasta. Wielki tłum był obok tej kobiety. I Pan Bóg w Jezusie dostrzega jej ból. Pierwsza rzecz, która i pierwsze słowo, które chciałbym, byśmy usłyszeli dzisiaj, to jest to: Pan ją zobaczył. Pan ją zobaczył. Ja nie wiem, czy ktoś z was miał w życiu takie doświadczenie okrutne, jakie przyszło na tę kobietę. Daj Boże, byście takiego doświadczenia nigdy nie musieli mieć. Ale Łukasz nam pokazuje, że bez względu na to, w jak beznadziejnej, dramatycznej sytuacji się znajdujemy, pierwszą rzeczą, która jest ważna sobie uświadomić, to jest taka, że On jest i że On nas widzi i że On zmierza w naszym kierunku, że idzie do miasta tam, gdzie rozgrywa się największy dramat mojego życia. Pan ujrzał. Pan ujrzał. Tam naprawdę był wielki tłum, a On ujrzał tę kobietę, która była powietrzem. Traktowana była jak powietrze, której sytuacja była absolutnie beznadziejna i trudna. Pan ją ujrzał. To jest pierwsze słowo, które jest dla nas niesamowicie dobrą nowiną, nie? Bez względu na to, co dzisiaj przeżywacie w swoim życiu, to jest ta pewność, którą noszę dzisiaj w sercu, z którą staję przed wami, to jest taka, że dzisiaj Pan was widzi. Dzisiaj Pan ujrzał twoją historię życia, dzisiaj Pan ujrzał ciebie, który przychodzisz, dzisiaj Pan ujrzał twoje serce. A potem jest drugie słowo, ulitował się nad nią i powiedział: nie płacz. Wiecie, bo ujrzeć człowieka, który cierpi, to jeszcze niewiele zmienia, nie? Można ujrzeć człowieka, który cierpi, przejść zupełnie obojętnie i zupełnie się tym nie przejąć. Tymczasem Łukasz pokazuje, że Jezus idzie jeszcze głębiej, że to, że ujrzał tę kobietę, sprawiło, że Jezus wzruszył się do głębi.
Tam jest to wyrażenie, które jest niesamowicie trudno przetłumaczyć, nie? Ale które zawsze, również papież Franciszek, kiedy pisze o miłosierdziu, kiedy mówi o miłosierdziu, to używa tego słowa wzruszył się do głębi, nie? Tak bardzo mocno, że jego wnętrzności zostały poruszone. Bardziej wzruszyć się nie można. Jezus wzruszył się jej biedą. I to jest, słuchajcie, drugie słowo w spotkaniu Jezusa z człowiekiem, który cierpi, Jezusa, który jest miłosierdziem, Jezusa, który wychodzi z miłością, który najpierw widzi naszą nieporadność, który najpierw widzi naszą słabość, najpierw widzi naszą beznadzieję, najpierw widzi nasze grzechy, a potem wzrusza się do głębi, a potem jest poruszony naszą beznadziejnością, naszą bezradnością. Nie może przejść obojętnie. To, co widzi, wywołuje w nim pewne emocje. To, co widzi w naszym życiu, nie jest mu obojętne. Moje i twoje życie nie jest obojętne Jezusowi. A potem jest, słuchajcie, trzecie słowo, które chcę jeszcze dzisiaj poruszyć w tej Ewangelii, to jest to, że Jezus idzie i dotyka się mar. To jest, słuchajcie, jakby dopięcie tego wszystkiego, co dzieje się w doświadczeniu miłosierdzia, zamknięcie, nie? Bo zobaczyć, wzruszyć się, nie? Ale najważniejsze jeszcze jest to, żeby przejść do działania. Dla Jezusa nie wystarczy to, że Jezus zobaczył, że się wzruszył, nie? Jezus natychmiast pędzi na pomoc. Jezus natychmiast w jej życiu działa. Jezus natychmiast przywraca mu życie. Dotknąć się człowieka, który cierpi. Nie? Dotknąć się człowieka, który przeżywa dramat swojego grzechu. Wiecie, kto jest tym człowiekiem, tym chłopcem umarłym? Jak nie wiecie, to przyjrzyjcie się sobie dobrze. To jesteśmy my, którzy popełniamy grzechy, którzy odchodzimy od Pana. Nie? Jest ta wdowa, która jest cierpiąca, to jest Kościół. Kościół, który właściwie jedyną rzeczą, którą może zrobić, to oddać ciebie w ramiona Ojca, w ramiona Jezusa. To jest coś, co robi Kościół, słuchajcie, nie? To jest coś, co nieustannie jest misją Kościoła, oddać grzesznika w ręce Jezusa.
Kościół nie oddaje tego człowieka w ręce nikogo innego, nie? Chwała Panu za to, nie? A gdybyśmy oddali grzesznika w ręce drugiego człowieka, grzesznika, to mógłby spotkać się z osądem, nie? Z potępieniem. Nie? Człowiek, który nie żyje, którego serce jest martwe, potrzebuje miłosierdzia, potrzebuje doświadczenia miłości Jezusowej, tego, żeby Jezus najpierw zobaczył, żeby się wzruszył i zadziałał. Jest przepiękna Ewangelia, która pokazuje i objaśnia też, jaka jest misja Kościoła. I bardzo często, kiedy czytamy to, spotykam na twarzach ludzi trochę takie zdumienie albo uśmiech z lekka, kiedy czyta się w liturgii Kościoła, że biskup powinien być jedną żonę, nie? Mąż jednej żony. No. Wiecie, to jest przepiękny obraz. Żoną biskupa jest Kościół. I biskup jest tym, który trzyma w swoich rękach ten Kościół, który jest mu powierzony. Ręce biskupa dźwigają ciężar Kościoła. Ręce biskupa dźwigają ciężar ludzi poranionych, dźwigają nasze grzechy, nie? I nie jest tak, że biskup, słuchajcie, może obrócić się na pięcie, powiedzieć: za 2 tygodnie odchodzę z kościoła, albo wy, albo ja nie w tym kościele, bo miarka się przebrała, nie? Zmieniam kościół na inny, jutro wybieram sobie inną diecezję, nie? Nie, ta diecezja, nie. Ci ludzie są zadani biskupowi do tego, żeby ten biskup tych grzeszników włożył w ręce Jezusa. Biskup ma być mężem jednej żony, to znaczy jest wierność. Ma być wierny, nie? Przepiękny jest ten obraz, słuchajcie, który nam pokazuje też, mówię, misję Kościoła, misję Kościoła. Misją Kościoła jest to, byśmy zanosili grzeszników w ramiona Jezusa. Bo Jezus ostatecznie chce nam zwrócić ludzi, nie? Tych, którzy się pogubili, którzy się poranili. Słuchajcie, jak często przychodzimy do Kościoła z takim pytaniem: daj mi receptę, bo w moim domu się zadziało tak i tak i nie inaczej, nie? Nie mam cierpliwości do tego mojego wujka, stryjka, męża, babci, ciotki, nie? Kompletnie się pogubili. Ja też nie mam na to recepty, nie? Włóż w ręce Jezusa, złóż go w ramiona Jezusa, nie?
To jest coś, co możesz zrobić i to jest najbardziej sensowne. I kiedy znajdzie się w ramionach Jezusa, Jezus chce ci go zwrócić żywego. Ale dopóki sami szukamy sposobu rozwiązania rozmaitych spraw, nie, to będziemy się kręcić wokół siebie, nie? I właściwie nic się nie zmieni. Nie? Włożyć człowieka w ręce Jezusa. Włożyć człowieka w ręce Jezusa. Przepiękne, słuchajcie, jest to słowo i to, że Pan jest z nami w każdej sytuacji naszego życia, nie? Nawet w tak beznadziejnej, w jakiej znajdowała się ta kobieta, nie? Absurdalnie skrajnej sytuacji życia, w której nic nie miało prawa się wydarzyć dobrego, nie? Musimy sobie to uświadomić, że jej sytuacja życia była sytuacją po ludzku nieodwracalną. No nikt nie mógł sprawić, że ona stanie się naraz znowu matką, żoną, nie? Czy jej sytuacja była nieodwracalna. W takiej sytuacji, jeśli pojawia się Jezus, który patrzy, który ma w sobie współczucie, nie? Który ma w sobie zdolność, który przychodzi po to, żeby nas dotknąć, nie? Żeby miłosiernie nas wskrzesić. No po takim spotkaniu rodzi się żywy Kościół. I nie ma naprawdę piękniejszego słowa. No, z tym doświadczeniem słowa chcę was tutaj zostawić, niech ono w nas jak najobficiej pracuje.